Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Anna Chodorowska i reprezentuję Zespół Szkół Gastronomiczno-Spożywczych w Olsztynie. Tematem dzisiejszej lekcji jest porównanie cech brandy i koniaku, a także zajmiemy się serwowaniem koniaku. Cele moje, wasze są takie, żebyście po dzisiejszych zajęciach umieli odróżnić koniak od brandy i żebyście potrafili w właściwy sposób zaserwować koniak. Chciałabym zacząć od tego, żebyście mi same podpowiedziały, co wiecie już o koniaku, prawda? Bo to jest tak słynny trunk, że myślę, że na pewno możecie mi coś powiedzieć na temat koniaku.
Nazwa zastrzeżona.
No, może, że to jest nazwa zastrzeżona.
Dla jednego tylko regionu, dla
Dobrze.
Pochodzi
Kognaka.
Dla
właśnie
We Francji.
konkretnego jednego regionu.
Mhm.
koniak we Francji.
Tak, czyli wiemy już to, że koniak jest to napój alkoholowy uzyskany w wyniku podwójnej destylacji, pamiętajcie, i on jest uzyskany właśnie tylko z winogron, które, które zostały zebrane na plantacjach w okolicach miasta Koniak, tak? Pamiętajcie o tym. Są to trzy szczepy winogron. O tym dowiecie się same. Jako praca domowa Wam to zadam, nie chcę od razu zdradzać tajemnicy, ale pamiętajcie, miasto Koniak plus trzy szczepy winogron. Do zapamiętania jest również to, że koniak jest uzyskany w wyniku podwójnej destylacji w destylatorach miedzianych, nazywanych alembikami, ponieważ jest to taka dawna francuska tradycyjna receptura, którą to musimy powtarzać, powtarzana jest, żeby uzyskać jak najlepszy po prostu markowy koniak, tak? Czyli pamiętajcie alembiki. Po tej podwójnej destylacji nasz koniak jest y, leżakowany przynajmniej przez dwa lata w czym? Dębowych beczkach i te beczki dębowe muszą pochodzić z dębu francuskiego.
Beczkach francuskiego.
Zapamiętajcie sobie to, tak? Alembiki i dlaczego z dębu francuskiego?
A dlaczego z dębu francuskiego?
Już Ci, Ulu, wyjaśniam. Dlatego z dębu francuskiego, że rzekomo ten dąb wyjątkowe ma właściwości, że nie przepuszcza tlenu do środka napoju, nie dostaje się tlen i dzięki temu nasz koniak ma wspaniałe właściwości e, smakowe, organoleptyczne i również wizualnie ma piękny, wyjątkowy kolor, tak? Czyli wiemy już, co to jest koniak. Teraz różnica, żebyśmy wiedzieli, znali różnicę, to muszę króciutko Wam coś powiedzieć o brandy, tak? Więc pamiętajcie, że brandy to również jest alkohol, tak samo wysokoprocentowy, zawiera podobną ilość alkoholu czterdzieści do czterdziestu trzydzieści pięć procent, tak jak koniak. Natomiast może być uzyskiwany z różnych win, tak? I winogron białych, ale również win owocowych. Koniak tylko z win tych trzech szczepów, prawda? Natomiast tutaj możemy uzyskiwać brandy z win owocowych. I tak, jeżeli otrzymamy brandy z wina owocowego jabłkowego, to może wiecie, jaka nazwa takiego brandy będzie?
Calvados.
Calvados, świetnie. Jeżeli y, będziemy produkować brandy z wiśni, to sherry brandy, może być również brandy śliwkowa, tak?
Sherry brandy. Sherry brandy.
Więc y, teraz sobie króciutko podsumujemy tą różnicę, tak? Między brandy a koniakiem. Małgosiu, spróbuj usystematyzować to jakoś.
E, Prawdziwy koniak, tak, pochodzi z regionów koniak we Francji.
Tak, świetnie.
E, Powstaje z, z trzech takich szczepów biał, białych winogron.
Tak.
E, Następna jest destylowany w, tak, w, w alembikach podwójnie.
Destylowany. W alembikach, tak.
Następnie dojrzewa w beczkach z dębu francuskiego.
Mhm. Super. Bardzo się cieszę. Myślę, że to jest już takie klarowne i zrozumiałe, ta różnica między brandy a koniakiem. I teraz jeszcze króciutko powiem Wam o serwowaniu koniaku, tak? Temperatura podawania koniaku to jest temperatura, tak jak już wcześniej wspominaliśmy na poprzednich lekcjach. Temperatura pokojowa, literatura podaje, że jest to temperatura dwadzieścia stopni Celsjusza, ale pamiętajcie, że najlepiej rozchodzą się te wszystkie bukiety aromatyczne w temperaturze ciała ludzkiego. Dlatego kelner przynosi taki oto kieliszek do gościa. Kieliszek popularny, bardzo krótka nóżka, duża czarka, po to, żeby nagrzać własną dłonią ten kieliszek. Wtedy w temperaturze około trzydziestu sześciu stopni Celsjusza najlepiej wydobywa się odpowiedni właśnie ten zapach, ten bukiet, tak? Ale o degustacji powiemy na następnej lekcji, przeprowadzimy ją bardzo szczegółowo, dobrze? I teraz taki kielich wygrzany, wypolerowany przynosi, nalewa w ekspedycji czy tam przy barze czterdzieści najczęściej mililitrów tego trunku i przynosi na tacy, stawia z prawej strony przed gościem i gość degustuje koniak, tak? Natomiast jeżeli mamy koniak bardzo drogi, nie wspominałam Wam, ale może słyszeliście, jakie mogą być oznaczenia, które mówią o gatunkowości i o... Mogą być gwiazdki, a jeszcze takie inne, albo litery.
Gwiazdki albo litery. Litery. Litery.
Więc jeżeli mamy na przykład literę V O, tak, oznacza to, że ten koniak przynajmniej y, dwa lata leżakował, tak? Ponad dwa lata, najmniej dwa lata. Jeżeli ma V V S O P to oznacza, że przynajmniej cztery, cztery, pięć lat. Jeżeli X O na przykład, to przeważnie już ponad sześć lat, a nawet wielokrotność tej liczby. I takie koniaki bardzo dużo kosztują, prawda, bo one bardzo, bardzo dużo lat nieraz leżały w tych piwnicach, więc takiemu gościowi my koniak przynosimy i podobnie jak wino prezentujemy, prezentujemy na serwecie kelnerskiej etykietą w stronę gościa, wykonujemy to z prawej strony i również gościowi nalewamy do przyniesionego uprzednio wygrzanego właśnie tego kieliszka około czterdzieści mililitrów e, koniaku. Wiadomo, że miarki w oczach, no, dobry kelner to już ją posiada, tak? Ale my, początkujący, pamiętajcie, że nalewamy mniej więcej do miejsca, które jest najbardziej rozszerzone na tym kieliszku. To jest to taka ilość tego napoju. I teraz chciałabym bardzo jeszcze, żebyśmy krótko podsumowali tak, jak serwujemy koniak. Może Jolu, ty mi powiesz, w jaki sposób możemy zaserwować koniak.
Koniak możemy zaserwować bezpośrednio w kieliszku do koniaku, tak zwanej koniakówce. Podajemy wyporcjowany z prawej strony lub przynosimy pusty kieliszek, prezentujemy butelkę i nalewamy przy gościu.
Tak. Bardzo dobrze. A Wiola mi powie, co jest takie ważne przy serwowaniu koniaku? Czym, no nigdy nie, nie wykonujemy może czegoś takiego w przypadku innych napojów alkoholowych. Co my robimy z tym kieliszkiem wcześniej?
Wygrza wygrzany kieliszek musi być.
Czyli kieliszek musi być wygrzany.
Nieogłoszoną temperaturę.
To jest bardzo, bardzo istotne, tak? Dobrze, słuchajcie, bardzo dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Spisaliście się naprawdę świetnie, jestem z Was dumna. I chciałabym jeszcze Wam zadać pracę domową. Praca domowa brzmi, proszę sobie zapisać w zeszycie, za pomocą internetu albo literatury fachowej napiszę trzy nazwy szczepów winnych, z których produkujemy koniaki. Dziękuję bardzo za uwagę.